W dzisiejszym filmiku prześwietlimy jajka kaczek. Są to kaczki ode mnie z hodowli. Pokażę Wam na filmiku, jak wygląda zarodek 8 dni po włożeniu do inkubatora. To urządzenie się nazywa owoskop. Ma tutaj lampę, jak widać. I lecimy po kolei. Pierwsze jajo. Pierwsze jajo, jak widać, zalężone. Wszystko dobrze. Kolejne. Kolejne. Coś tu jest powietrze. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale zostawiam. Chyba dobrze. To jak widzimy, też jest wszystko dobrze. O, tak powinno być. Na tym etapie to też jest wszystko w porządku. Widzimy, jak się rusza. Żyłki wewnątrz. Wszystko wyraźnie widać. Cała paletka jak najbardziej zalężona. Bierzemy następną. Kolejna paletka trafiła. Jak widać, wszystko w porządku. Wszystko dobrze. A tu też wszystko w porządku. A to też bardzo ładnie. Włączyłem 40 jajek. Jak na razie wszystkie są w należytym porządku. Bardzo dobrze. O.
Kolejna paletka. Jest dobrze. I ostatnia paletka, tych jest najwięcej. Patrzymy, co tu się dzieje. To jest dobrze. Dobrze. Widać, że jajka dość czyste. A to z racji tego, że myłem je i odkażałem specjalnym środkiem do czyszczenia jajek. Proszę pana. Wszystkie jajka jak należy. Super. Co jest bardzo dziwne, że tak dobrze wszystkie są zalężone. Coś tak chyba ich tutaj było około 39 z tego co pamiętam. Nie pamiętam. O, proszę. Zobaczcie. To jajko jest niezalężone, ono się nie nadaje. Takie od razu odrzucamy, bo wiadomo, po tym jajku ono się zacznie psuć i zepsuje wszystkie inne jajka. Tak, o, proszę. To jest puste. Czyli jedno odpada. Na 39 to 38 zostaje. Kaczuszki się spisały. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Chyba widać. Są to moje kaczki, które tam pokazywałem. K2. Bardzo się ładnie tutaj spisały. 39 jajek. Wszystkie są, no prawie wszystkie zalężone. Ostatnia paletka. Te jajka trafiły do inkubatora 5, dziś jest 8, czyli 3 dni. Po 3 dniach. Patrzymy. Tu już się zarodek robi. Tutaj no, czasami widzicie było 4, czasami 3, bo jak duże to się nie mieszczą 4 po prostu. Tu nie wiem, czy widać, ale ja widzę, że zarodek się robi. O, tutaj w tym miejscu już jest czerwona krewka i żyłkę widzę. Tu tak samo, zobaczcie. Te jajka są w inkubatorze dopiero 3 dni. Jak widzę, pierwsze 4 jest dobrze. I to też. To oczywiście też. I to też, o tu widać żyłki.
To też. To też tu widać żyłki w tym miejscu. To tak samo. Niektóre jajka, o proszę, są różowe, a niektóre zielone. Te kaczki tak mają, że mogą znosić różowe albo zielone jajka. Tu jest ile? 15 sztuk. Jak na 15 w tym momencie już jest 13 dobre, 14 i 15. Też jest, o, tutaj widać żyłki, tutaj. Te jajka są odkażane, myte, no bo kaczki zniosły, tam jest ciasno, brudne jajka. Dobra, to tyle. Widzę, że kaczki się spisały. Proszę, jeszcze raz Wam pokażę to jajko, które się nie nadaje. O, tak wygląda niezalężone jajko, które trzeba odrzucić. Ok, chowamy do inkubatora. To tyle w tym filmiku. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.